Cześć, z tej strony deslod, a to mój premierowy odcinek, w którym opowiem wam o zbliżających się zmianach wraz z nadejściem nowego update'u 15.30. Ma on pojawić się jeszcze w tym tygodniu. Pierwsza bardzo ważna zmiana i bardzo ciekawa to zmiana w skinach bohaterów. Obecnie dzięki jednolitym kolorom mogły być one niemalże niewidzialne albo wtapiające się w otoczenie tak bardzo, że nie dało się ich po prostu zauważyć. Na forum rozbrzmiała dyskusja, czy to nie są przypadkiem skiny pay to win. Jak wiemy, pay to win, czyli płacimy za wygraną, a Fortnite od zawsze mówił, że skiny są tylko kosmetyczną zmianą i nie wprowadzają żadnych zmian oraz pomocy dla graczy, dzięki którym można cokolwiek zyskać. A tymczasem wiele osób nauczyło się korzystać bardzo ze skinów właśnie bohaterów, ponieważ dzięki jednolitym kolorom naprawdę można ustawić było tak na przykład czarny skinek lub tak jasny, że po prostu nie widziało się przeciwnika. Więc rozbrzmiała ta dyskusja, czy skiny nie są za OP. Przekonał się o tym jeden gracz, w tym samym sam Ninja. Myślę, że sami powinniście to zobaczyć, więc wrzucam wam fajnego shota.
Can't even see him. He blends in! He's literally the color of the wall! Tell me that it's not pay to win! This dude is camouflaged!
Nie tylko oczywiście on miał problemy ze skinami superbohaterów, gdyż część youtuberów zaczęła trollować przeciwników, ustawiając się jednokolorowymi skinami w miejscach, w których najprawdopodobniej gracze ich po prostu nie widzieli. Przykład: zielony skinek przy jakimś płocie lub w trawie, czarne skiny w cieniu, czy też biały skin na tle ściany. Przeciwnicy nie mogli zauważyć tych superbohaterów i Epic bardzo długi czas nic z tym nie robił, totalnie nie reagował, aż do momentu wstawienia postu na Reddicie ze słynnym zdjęciem, gdzie nie widać było totalnie skina siedzącego w rogu. Dopiero wtedy Epic Games zauważył poważny problem i dokładnie w tym patchu, który teraz nadejdzie, zostanie to zmienione. Skiny bohaterów będzie można w razie czego oddać, więc nie musicie się martwić. Jednakże skiny te nie będą mogły już posiadać jednolitych kolorów, które dały im taką przewagę. Dla mnie to bardzo dobry pomysł na zmianę, ponieważ naprawdę te skiny potrafiły namieszać podczas walki. I jest to mój pierwszy odcinek tego typu, także bardzo proszę, bądźcie wyrozumiali. Więc jeżeli jesteś nową osobą, zostaw subskrypcję z dzwonkiem, abyś nie ominął żadnego filmu. A dla osób, które już mnie stale oglądają, pamiętajcie o kliknięciu łapki w górę, która bardzo pomaga mi w zasięgach. Pewnie ciekawi was, kiedy pojawi się w sklepie Fortnite Travis Scott. Travis Scott jako skinek pojawił się już w ostatnim update'cie w plikach, ale jeszcze go nie było w sklepie.
Więc najprawdopodobniej może pojawić się koło 10 lutego. Dlaczego? Być może zbliżające się święta walentynek mogą sprawić, że dużo osób z firmy Epic Games wystawi swoje najpotężniejsze skiny do sprzedaży. Pamiętajcie, że to są tylko moje domysły, bo żaden ze streamerów, osób nawet współpracujących mocno z Epiciem, nigdy nie wie, co dokładnie, którego dnia pojawi się w sklepie. To są zawsze tylko domysły. Tymczasem do Fortnite wkracza nowa ekipaka, to już trzecia i tym razem mamy prześliczną tropicielkę Drifta. Ten skin mi się naprawdę podoba, a szczególnie jego kolejna edytacja, taka śnieżno-kryształowa, jest naprawdę cudowna. Ta ekipaka jest jedną prawdopodobnie z najlepszych. Najmniej podobała mi się obecnie ta z Arrowem. Jeżeli otrzymaliście ją i zastanawiacie się dlaczego, ponieważ zrezygnowaliście wcześniej z subskrypcji Fortnite Ekipaki, to otrzymaliście ją dlatego, że Epic Games rozdaje na początku miesiąca skinek z ekipaki, więc jeżeli w poprzednim miesiącu kupiliście ekipakę i zakończyliście nawet jej płatność, to po prostu pierwszy wypada jako ostatni dzień trwania poprzedniej ekipaki, więc jeszcze gratisowo w ramach jednej płatności otrzymujemy dwa skiny. Co prawda wtedy, jeżeli zrezygnowaliśmy z ekipaki w poprzednim miesiącu, nie otrzymamy dodatkowych dolcy, ale tym samym też nie pobierze nam kolejnej płatności, dopóki nie wznowimy ponownie naszej ekipaki. Ale jej przybycie to dopiero początek historii i góry lodowej, która idzie wraz z nią. Mianowicie tropicielka Drifta miała właśnie odnaleźć ostatniego z driftów, czyli te osoby, które pojawiały się w przestrzeniach czasowych i umiały je zmieniać. Właśnie dlatego do ekipaki trafił ten skinek i wraz z nim być może zamiast gasnących gajów pojawi nam się bardzo stara miejscówka ze starej mapy, czyli Pagody pomyślności. Właśnie, w plikach pojawiły się już tutaj zapiski i plany, że ta miejscówka ma powrócić do Fortnite. No i pytanie, czy w najbliższym patchu przypadkiem nie będzie właśnie takiego przeniesienia. Gdyby ta miejscówka została przeniesiona właśnie do Fortnite, znaczyłoby to dla nas, że walka o wszechświat, czasoprzestrzeń wciąż trwa między różnymi klanami i możliwe, że nasz główny bohater, który jeszcze nie skończył swojej podróży, a mowa tutaj o słynnym Jonesy, jeszcze nie zna do końca swojej przyszłości i tym samym naszej również. Mapa Fortnite wciąż ewoluuje, pobierając pojedyncze elementy ze starej mapy i przenosząc ją na nową. Więc jak myśleliście kiedyś, ej, jakby to było, gdybyśmy wrócili na starą mapę, stara mapa jest najlepsza. To właśnie jest duża szansa, że to nie my polecimy na starą mapę, tylko stara mapa przeniesie się do nas. A dla osób, które chciałyby wesprzeć moją twórczość, zapraszam do sklepu Fortnite i wpiszcie tam proszę kod SOMIRAN, to bardzo pomoże. Dziękuję wszystkim tym, którzy już wspierają kodem i tym, którzy dopiero zaczną. Dzięki wam mogę tworzyć. Trzecia zmiana w aktualizacji, bo trochę się rozgadałem.
będzie najprawdopodobniej skierowana w kierunku walentynek. Tak, moi drodzy, to już niedługo. Zobaczcie, mamy 1 luty, więc teraz najbliższe 2 tygodnie najprawdopodobniej w questach będą związane z nowym evencikiem Fortnite'owym, czyli walentynki. Rok temu mieliśmy rozdawane skinki, emotki oraz malowanie, no i może w tym roku również Epic Games postanowi dołożyć starań, aby to w Fortnite zagościło troszeczkę miłości. Dla wszystkich, którzy lubią troszeczkę czułości, być może pojawi się nowy skinek, malowanko oraz emotka. To wszystko oczywiście jest być może, ponieważ dopiero po update'cie dowiemy się, czy w plikach gry pojawiły się jakieś miłosne nowe skinki oraz emotki, które mogą być nagrodą za nowe wyzwania, które najprawdopodobniej pojawią się jeszcze w tym tygodniu, bądź już w kolejnym tygodniu od czwartku będziemy mogli szukać jakichś fajnych queścików, by coś tam może zdobyć za darmo. W tym samym czasie, w którym my będziemy świętować Dzień Zakochanych w Fortnite, dokładnie w Azji, na Switcha, będzie można zagrać w turnieju, w którym będzie też do wygrania dodatkowy nowy skinek związany właśnie z walentynkami. Żeby w niego zagrać, musicie zarejestrować się na stronce Epica i chyba z tego co kojarzę, trzeba będzie przenieść się po prostu na teren Azji. Tam będzie dostępny specjalny turniej poświęcony konsoli Switch. Podsumowując, już niedługo nerf bohaterek, dodatkowy event walentynkowy i pewnie już niedługo Travis Scott w sklepie Fortnite. Dla tych, którzy chcieliby wygrać troszeczkę więcej, zapraszam na Instagrama, gdzie znajdziecie konkurs, w którym to można wygrać darmową myszkę. Wystarczy spełnić podstawowy regulamin, w którym to trzeba napisać komentarz, dlaczego chcecie otrzymać tą myszkę. A losowanie odbędzie się już w najbliższy piątek. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zostawiliście oczywiście subskrypcję na kanale i łapkę w górę. Dzięki temu będę miał większe zasięgi i będę wiedział, że chcecie, żebym tworzył więcej dla Was właśnie takich odcineczków. Wasza ankieta wskazała w 82% ponad 260 głosów na to, żeby było więcej filmów takich związanych z pogaduszkami, co najmniej 8-minutowymi i wykonaniem filmów dłuższych niż tych krótszych. Także ten odcinek dedykuję właśnie Wam. Dziękuję Wam za to, że pomogliście mi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!